Zanim zgodzicie się na podjęcie pracy,
To pierwszy dzień z cyklu siedmiu spotkań policjantów z uczniami zielonogórskich szkół ponadgimnazjalnych.
jesteście już w takim wieku, że przypuszczam, część z Was być może już była gdzieś za granicą w pracy.
Policjanci chcą zdążyć przed wakacjami, zanim uczniowie staną się pracownikami, którzy będą chcieli dorobić w czasie wakacji, podejmując często pracę, którą potencjalny pracodawca proponuje, na przykład w dyskotece.
Idą sobie gdzieś tam, dajmy na to dziewczyny, do jakiegoś lokalu, zostają przy, zaczepione przez przypadkowego, nieznajomego mężczyznę. To jest bardzo częsty scenariusz, który nagle po piętnastu minutach rozmowy, po dwudziestu minutach rozmowy proponuje pracę.
Rzeczywistość bywa zupełnie inna. Z tej szkoły pochodzi dziewczyna, która została uprowadzona i stała się ofiarą handlu żywym towarem.
Miała miesiąc do skończenia osiemnastych urodzin i właściwie, jak się później okazało, w Centrum Pomocy Rodzinie za zgodą rodziców wyjechała sobie na długi weekend, to było w listopadzie, i w okolicach Częstochowy zginęła, zaginęła, ślad po niej zaginął.
Dlatego policja ostrzega młodych ludzi, by przede wszystkim sprawdzali przed wyjazdem Krajowy Rejestr Agencji Zatrudnienia i ustalili, czy pośrednik oferujący pracę działa legalnie.
Młodzi ludzie często są łatwowierni. E, przypadkowe osoby nagabują do prac za granicą, szczególnie teraz zbliża się okres prac sezonowych, e, prac e, podczas opieki, tak, nad osobami starszymi.
Ten uczeń właśnie planuje wakacyjny wyjazd. Policyjne ostrzeżenia potraktował bardzo poważnie.
Zwłaszcza jeżeli ta praca nie jest załatwiona wcześniej jakoś po znajomości, bo wtedy mamy pewność, że, yy, że wyjedziemy i wszystko, co nam zapewniono, będzie zapewnione, a tutaj w ciemno w zasadzie ja bym się nigdy nie odważył pojechać.
Trzeba bardzo uważać, trzeba dużo informacji zdobyć, zanim się podejmie taką decyzję, że chce się wyjechać za granicę.
Policja zachęca do wykonania przed wyjazdem kopii numerów telefonów do najbliższych, które mogą się przydać w przypadku utraty aparatu za granicą, a także do zabrania z sobą zapasu pieniędzy na tak zwaną czarną godzinę w przypadku problemów, które mogą pojawić się na miejscu.